Cześć!
Tu Antek i jego tata.
Słuchajcie, byliśmy w tym Wojanowie i kupiliśmy oprócz tego Dodge'a Rama, o tego, którego za chwilę...
To jeszcze wały.
To jeszcze kupiliśmy
Bardzo rzadko je spotkałem. Dopiero teraz będzie dwa razy.
No właśnie. I teraz te wały. Zaraz je tutaj, czekajcie, ustawię sobie kamerę. Albo tak wezmę, dobra. Antoś, jeżeli możesz, proszę cię... Przepraszam. Proszę cię o otwarcie tych wałów. No i co?
Trochę ciężko.
Ciężko? O! I teraz wysuń. Nie, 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 tutaj się wysuwa. Teraz to się otwiera. No. A, patrzcie, wyjeżdżają. Kolejny sprzęt rolniczy w naszym tutaj arsenale. Teraz Antosiowi tutaj biurko przestawiliśmy. Żyrafa tutaj Justyny pomaga. <laughs> Antoś walczy. Uwaga. Musi teraz ściągnąć tą tekturę. O. Dobrze. Dobrze.
O tak się kręcą.
No.
Składane są i podnoszone jak gruber mamy taki przedni na takim czymś podniesiony.
No, poczekaj tylko, Antosiu. Ja tylko zrobię tutaj takie małe zbliżenie. A więc tak, patrzcie. Jak się je zaczepi, no będzie prezentacja na tym oto traktorze. Weźmiemy traktor. Proszę cię, Antoś, abyś zamontował te wały. Czy będą pasowały?
Tak.
Pasują. I teraz na przykład są tak. I teraz są chyba do góry, tak? A i można je obniżyć. Tylko obniżyć musisz na rozłożonych. I teraz można nim pracować, nie? Że jak jeździ, one się chyba kręcą, co? Czekaj, weź ten karton. Dobra. No i co, Antosiu, jak tam idzie teraz?
No dobrze.
Fajosko, co?
No.
Tak więc słuchajcie, wały fajne, koszt. Nie pamiętam, ile one kosztowały, Antoś. Ile one kosztowały? 70 zł?
No, gdzieś tyle.
No właśnie, nie pamiętałem, to na poprzednim filmie pewnie będzie. Gdzieś tam było, może się cena rzuciła. Ale zawsze już kolejna maszyna w naszej kolekcji. Co nie?
No. Tata, zobacz, już może włączyć na podniesionym.
O, katalog jest!
A, właśnie, bo to powinieneś go rozłożyć na podniesionym, że w górze, rozłożyć i opuścić już na samo tylko... Dobra, pokaż jej, no. Pokaż, niech ona też zobaczy, ty przed chwilą to też otwierałeś. I co, Justynka?
Ludzie.
Wały, podobają ci się?
Czekaj. Chodź.
O, coś tu spadło, ale to żyrafa spadła. Antoś, nic się nie oderwało od... To żyrafa. Żyrafa i wały.
Tata, to jest nowego Dodge'a otwieramy.
Dobra, jeszcze unboxing Dodge'a. Dobra, trzymajcie się.